Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia, pięknych chwil spędzonych przy wigilijnym stole i dużo sportowych emocji. Na pewno w nowym roku będziemy mieć dużo okazji, żeby się cieszyć. I ja zrobię wszystko, żeby tych emocji było bardzo, bardzo dużo. Wesołych świąt!
Dla całej społeczności AZS-u zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, a w przyszłym roku dużo radości, szczęścia i powodzenia na zawodach. Trzymajcie się, cześć.
Drogie AZS-iaki, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałabym Wam życzyć zdrowia, dużo jedzenia, żeby nikomu nie przybyło kilogramów po tych świętach. No i myślę, że wszyscy byliście grzeczni, więc żeby odwiedził Was Mikołaj, a żeby nadchodzący rok był dla Was szczęśliwy.
Wesołych świąt!
Życzymy wszystkim zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych z rodziną oraz szczęśliwego nowego roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałabym dla całej społeczności AZS-u życzyć zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie najbliższych, dużo miłości i radości na każdy dzień i samych sukcesów w nowym roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wioślarki oraz wioślarze z klubu AZS AWF IS Gdańsk chcą życzyć wszystkiego najlepszego na nadchodzące święta. A teraz przepraszam, muszę zrobić trochę miejsca na jedzenie wigilijne.
Serdeczne życzenia z okazji nadchodzących świąt, a przede wszystkim zdrowia, bo wiem, że to jest najważniejsze dla wszystkich zawodników i mam nadzieję, że cała brać AZS-owa będzie się dobrze bawiła w te święta wraz ze swoimi rodzinami i każdy z Was znajdzie troszkę czasu na wytchnienie. Pozdrawiam Was serdecznie, Dawid Tomala.